Dobry wieczór. Za nami mecz finałowy, finałowy barażu o wejście do Ekstraklasy pomiędzy Wartą Poznań i Radomiakiem Radom. Wynik meczu dwa do zera, frekwencja dziewięćset dwanaście osób. Jest z nami trener drużyny gości, pan Dariusz Banasik, którego poproszę o podsumowanie tego meczu.
Witam Państwa. <clears throat> Zacznę od gratulacji dla zespołu Warty awansu e, po dzisiejszym meczu. Druga rzecz, którą chciałbym powiedzieć, to no, podziękowania przede wszystkim dla moich zawodników, bo jest to po całym roku pracy ostatni mecz. Szkoda, że niestety e, niewygrany mecz. Natomiast uważam, że w tym roku zrobiliśmy kawał dobrej pracy ze swojej strony, ze swojej ze strony pracowników klubu. Dziękuję sztabu wszystkim za, za ten właśnie rok. Również chciałbym podziękować bardzo naszym kibicom, którzy nas wspierali przez ten cały rok i do samego końca wierzyli, że nasz zespół awansuje do Ekstraklasy. No niestety, no taka jest sport, taka jest piłka, że po prostu nie udało się, byliśmy bardzo blisko, ale myślę, że, że też możemy być dumni z tego, co, co w tym roku zaprezentowaliśmy, a czasami w sporcie tak bywa, że, że po prostu gdzieś tam czegoś brakuje. Jeżeli chodzi o podsumowanie meczu, nie będę tego meczu podsumowywał, bo, bo uważam, że powiedziałbym, no za dużo i, i, i niepotrzebne rzeczy, bardzo duże kontrowersje. Wydaje mi się, yy, dzisiaj dwa karne w randze takiego spotkania, szczególnie pierwszy, no to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Nie wiem, czym się sędzia sugerował, czym się V A R sugerował, jeżeli tak to ma wyglądać, to że zawodnik wybija piłkę głową, drugi wymusza rzut karny i potem jest cofnięta akcja. No, szkoda po prostu gadać, szkoda się denerwować i, i naprawdę trochę szkoda pracy włożonej, jeżeli takie bramki mają, mają, mają po prostu padać i tyle. No i ta bramka ustawiła całe spotkanie, potem było nerwowo, potem było e, gdzieś tam Warta dostała, dostała jakby, jakby można powiedzieć takiego bodźca, no i całkowicie się mecz zmienił. No drugi rzut karny, dwa zero i po meczu. Także jeszcze raz gratuluję, natomiast w ogóle nie chcę tego po prostu komentować, co się, co, co, co było dzisiaj, jeżeli chodzi o, o, o sędziowanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie trenerze. Nie ma pytań, więc kończymy pierwszą część konferencji prasowej. Za chwilkę druga z udziałem trenera Piotra Tworka. Trenerowi dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję.
Dobry wieczór. Witamy ponownie z Grodziska Wielkopolskiego. Tym razem jest z nami trener Warty Poznań, pan Piotr Tworek, który opowie o tym, co działo się w meczu Warty Poznań z Radomiakiem Radom.
Zrobiliśmy dzisiaj rzecz niespotykaną dla, dla naszego klubu, dla, dla wszystkich, którzy mają zielone serce. Po wielu latach Ekstraklasa wróciła znów do Warty i, i z Wartą, z Wartą jest, jest znów najwyższy poziom rozgrywkowy, dlatego jest to ogromny sukces i ogromne, Wydarzenie, no nie, nie boimy się tego powiedzieć. Mecz był bardzo trudny, bo zespół z Radomia to jednak jest mocny zespół i, i nieprzypadkowo z trzeciego, czwartego miejsca, jak się spotykają dwie drużyny, no to trzeba się spodziewać wyrównanego spotkania. Mecz był brzydki według mojej oceny, był trudny, taki może dla kibiców brzydki, bo, bo to, to takie piłkarskie szachy były, szczególnie gdy od trzydziestej chyba piątej minuty nam zaczęła troszeczkę umykać ta kontrola nad meczem, bo w pierwszej fazie wyszliśmy wysoko i, i, i odebraliśmy atuty Radomiakowi, bo wiedzieliśmy, że zawodnicy sześć osiem będą się rozbiegać nam do boku i tam będą stwarzały przewagę i rozrzucać naszych, żeby napastników, żebyśmy nie założyli pressingu, dlatego musieliśmy mocno pracować w tych pierwszych momentach, żeby no, wytrącić ich tą najważniejszą, największą broń. No i później, później, szczególnie w drugiej połowie, ten mecz nam trochę umykał spod kontroli. No ale w odpowiednim momencie uderzyliśmy na jeden zero i później poprawiliśmy na dwa zero. Mecze barażowe, chyba na samym początku powiedzieliśmy, że się nie gra ładnie, tylko się wygrywa i dzisiaj, dzisiaj musieliśmy ten mecz wygrać, niezależnie od stylu, tylko zrobić ekstraklasę dla Warty i dla, dla Poznania.
Dziękuję, trenerze. Mamy dwa, nawet nie wiem jak nazwać, pytania, ale osoby, które są od dłuższego czasu z Wartą. Jakub Kawecki, Ultras Warta. Trenerze, dzisiaj bez pytań. Gratulacje awansu do Ekstraklasy.
Świetnie, dziękuję, bo ten awans to jest oczywiście na, na spokojne przeanalizowanie. Dzisiaj się wszyscy cieszymy i każdy będzie gratulował zawodnikom, trenerom. Ja muszę powiedzieć, że to nie jest, to nie jest praca tylko zawodników i trenerów. To jest praca wszystkich ludzi, którzy zakasali rękawy, przychodząc do Poznania, do Warty, którzy sobie postawili za cel zrobić coś wielkiego i nie zważając na przeszkody, które po drodze spotykały, robiły krok po kroku. Oczywiście były momenty ciężkie, trudne. Nigdy nie było wymówek i tych wymówek nigdy nie ma prawa być w Warcie Poznań.
Dziękuję. I Grzegorz Hałasik, Polskie Radio Poznań. Panie trenerze, chciałem tylko bardzo serdecznie i szczerze pogratulować. Brawo.
Dziękuję, panie Grzesiu. Pan zawsze chyba takim pozytywnym takim nastawieniem zawsze, zawsze jak rozmawiamy, czy, czy rozmawialiśmy w audycjach, był z nami i to też pana sukces.
Dziękuję bardzo, nie ma więcej pytań, gratulacji. Także dziękujemy Państwu za, za cały ten sezon, za przesłane pytania dzisiaj, za to, że byliście z nami. I dziękuję trenerze za konferencję, za cały ten rok. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję.
Trenerze, ja jeszcze.